Zapraszamy do samej góry. Zapraszam. Windą, zapraszamy.
Bardzo proszę. Bardzo proszę, zapraszamy.
Właśnie zespołowi ochrony lasu poznać choroby, szkodniki drzew leśnych czy krzewów. Dlatego ja tu nawet działkowców zaprosiłem. Tak więc to jest pierwsze serce tego ośrodka. W tej chwili ci, którzy mogą, zapraszamy jeszcze do góry i później do jaskini nietoperzy. Chciałem powiedzieć odnośnie jaskini, zanim tam wejdziemy, bo to jest dosyć niby duża, bo jak Państwo czytaliście w Gazecie Wrocławskiej, to właśnie ta jaskinia niby niedźwiedzia w Klecnej, to właśnie oni pisali o naszej jaskini, że ale to nie ma 100 metrów wcale. No ale tak już szczerze i tak.
O, tak bardzo bym prosiła.
A nie ucieka?
Nie, nie, to już jest taki oswojony. Tutaj się pokazuje robaka.
Nie. A jak nie ma jedzenia, to trup.
Ale na szczęście jedzenie ma pod dostatkiem.
Bardzo dziękujemy pani, że pokazała.
Proszę bardzo.
Pierwszy raz w życiu.